Dawno temu, na skromnych obrzeżach małej wioski, żyła młoda para, która właśnie się pobrała. Ich życie było proste, ledwo wiązali koniec z końcem, ale mieli coś wyjątkowego, wielką miłość i marzenie o lepszym życiu. Pewnego dnia mąż podjął odważną decyzję, która miała zmienić ich los. Zbliżył się do swojej żony, chwycił jej dłonie i z lekkim ściskiem w sercu powiedział: Moja kochana, podjąłem decyzję, która może wszystko zmienić. Wyruszę w poszukiwaniu pracy, żebyśmy mogli mieć godniejsze życie. Nie wiem, ile mnie nie będzie, ale obiecuję ci wierność i proszę, żebyś czekała na mnie z tą samą wiarą i miłością. Nie wiedział jednak, że ta podróż przyniesie mu wyzwania, o których nawet nie śnił, i że na tej drodze stanie przed wyborami, które mogą zmienić wszystko. Z sercem pełnym nadziei i młodzieńczą energią, młody mężczyzna pożegnał się z żoną i wyruszył w podróż, niosąc ze sobą marzenie o lepszej przyszłości. Szedł niekończącymi się drogami, znosił upał, deszcz i wiatr, kierowany wiarą, że pewnego dnia wróci do domu z dobrą nowiną. Po drodze napotykał trudności i chwile zwątpienia, ale mimo to nie poddawał się, był zdecydowany zdobyć coś, co odmieni ich życie na zawsze. Po wielu dniach i nocach wędrówki dotarł do miejsca, gdzie spotkał farmera potrzebującego pomocy na rozległym gospodarstwie. Patrząc na ogrom ziemi i wysiłek, jaki wymagała jej uprawa, młody człowiek zrozumiał, że tutaj może zacząć budować przyszłość, o jakiej marzył. Z pokorą zaoferował swoją pracę, a farmer, widząc jego zaangażowanie i błysk w oku, postanowił dać mu szansę. Na samym początku młodzieniec zaproponował umowę. Proszę pana, chciałbym pracować dla pana tak długo, jak będzie to potrzebne, by zebrać coś dla mojej żony i mnie. Jednak nie chcę teraz otrzymywać wypłaty. Proszę, by moje zarobki były gromadzone, aż nadejdzie dzień, gdy zdecyduję się wrócić do domu, a wtedy wypłaci mi pan całą kwotę naraz. Zaskoczony uczciwością i zaufaniem młodego człowieka, farmer zgodził się na propozycję. I tak, dzień po dniu, młodzieniec pracował niezmordowanie od świtu do zmierzchu, wkładając całe serce w każdą pracę, nigdy się nie skarżąc ani nie zniechęcając. Lata minęły jak jeden dzień, a przez te dwie dekady młodzieniec pozostawał oddany swojemu zadaniu i pełen determinacji. Teraz, będąc dojrzalszym i bardziej doświadczonym człowiekiem, wiedział, że nadszedł czas, by powrócić do domu, który opuścił tak dawno temu. Z sercem pełnym niecierpliwości i nadziei zdecydował, że jest gotowy, by znów zobaczyć swoją żonę i wszystko to, co dotąd żyło tylko w jego wspomnieniach. Kiedy młodzieniec zbliżył się do gospodarza, przemówił z pokorą.
Wierzę, że nadszedł czas, aby wyruszyć w drogę powrotną. Wypełniłem swoją część umowy i chciałbym otrzymać to, co mi obiecano. Jednak gospodarz, zanim wręczył mu zapłatę, zrobił nieoczekiwaną propozycję. Pracowałeś z lojalnością i poświęceniem przez te wszystkie lata i masz pełne prawo otrzymać każdą monetę, którą zgromadziłeś. Ale zanim ci zapłacę, chcę ci dać wybór. Możesz zabrać swoje pieniądze, które ci się należą, lub możesz wybrać trzy cenne rady, które mogą odmienić twoje życie. Zastanów się dobrze, bo droga, którą wybierzesz, może zmienić wszystko. Rolnik, po wysłuchaniu prośby młodzieńca, odpowiedział spokojnie. Masz dwa wyjścia. Mogę ci wypłacić pieniądze, które zgromadziłeś przez te wszystkie lata pracy, i ruszysz dalej swoją drogą. Albo, jeśli chcesz, mogę ci dać trzy rady, które uważam za bezcenne, ale wtedy nie dostaniesz tych pieniędzy. Przemyśl to na spokojnie i kiedy będziesz gotowy, powiedz mi, którą ścieżkę wybrałeś. Mężczyzna, teraz bardziej doświadczony, spędził dwa dni na głębokich przemyśleniach. Myślał o wartości pieniędzy i o tym, co mógłby za nie dostać, ale też zastanawiał się nad mądrością, którą mógłby otrzymać. Po tych dniach podszedł do rolnika z pewnością w oczach. Wybieram te trzy rady, powiedział stanowczo. Rolnik pokiwał głową, przypominając o powadze decyzji. Pamiętaj, wybierając rady, rezygnujesz z wszystkich pieniędzy, które ci się należały. Świadomy konsekwencji, mężczyzna trzymał się swojego wyboru. Po przekazaniu rad, rolnik wręczył mężczyźnie trzy chleby. Dwa są dla ciebie, żebyś miał co jeść w drodze powrotnej. Trzeci otwórz dopiero wtedy, gdy będziesz już w domu, razem ze swoją żoną. Po dwudziestu latach nieobecności mężczyzna ruszył w drogę powrotną do domu, pełen tęsknoty za żoną, którą zostawił. Pierwszego dnia w podróży spotkał mężczyznę na drodze, który przywitał go i zapytał, dokąd zmierza. Odpowiedział: idę do domu. To długa droga. Zajmie mi ponad dwadzieścia dni, żeby tędy przejść. Obcy, chcąc pomóc, zasugerował skrót. Jeśli pójdziesz tą drogę, możesz znacznie skrócić czas podróży. Dotrzesz tam tylko w kilka dni. Mężczyzna pomyślał, że to fajna opcja, żeby szybciej dotrzeć. Jednak zanim zmienił trasę, przypomniał sobie pierwszą radę, którą dostał. Nigdy nie wybieraj skrótów w życiu. Najkrótsze i nieznane drogi mogą kryć niebezpieczeństwa, które mogą być bardzo kosztowne.
Z tym ostrzeżeniem w głowie mężczyzna podziękował za ofertę, ale zdecydował się trzymać oryginalnej trasy. Dwa dni później spotkał innego podróżnika, który powiedział mu, że facet, który wziął skrót, został brutalnie obrabowany i pobity. Droga, która wydawała się obiecująca, w rzeczywistości była śmiertelną pułapką. Tak więc pierwsza rada okazała się bardzo wartościowa. Dni mijały, a mężczyzna wciąż szedł swoją długą i męczącą drogą. Był zmęczony, ale bardzo wdzięczny, że posłuchał rady, którą dostał. Słońce świeciło, a wiatr delikatnie wiał, a on myślał o tym, jak wspaniale będzie wrócić do domu i zobaczyć znowu swoją żonę. Po wielu dniach podróży czuł, że jego stopy bolą, a ciało potrzebuje dobrego odpoczynku. Wtedy zobaczył zajazd przy drodze. Chociaż była już późna noc i wokół panowała cisza, podszedł i zapukał do drzwi zajazdu. Ku jego zaskoczeniu otworzyła mu surowa kobieta. Spojrzała na niego z góry na dół, nie okazując zbyt wiele entuzjazmu, ale mimo to zaprowadziła go do jego pokoju. Mężczyzna był tak wyczerpany, że ledwo zwracał uwagę na szczegóły wokół. Po prostu zapłacił za pokój bez zadawania pytań. Po tak długim dniu chciał tylko się zrelaksować. Po wzięciu kojącej kąpieli poczuł, że jego siły wracają, ale i tak był tak zmęczony, że nie mógł myśleć o niczym innym. Położył się na łóżku, zamknął oczy i życzył sobie spokojnej nocy, mając nadzieję, że następny dzień przyniesie mu nowe siły na dalszą podróż do domu. Jednak w środku nocy przeraźliwy krzyk przerwał ciszę zajazdu, budząc mężczyznę nagle. Jego serce zaczęło bić szybciej, a przez chwilę pomyślał, że powinien wyjść z pokoju i sprawdzić, co to za straszny dźwięk. Już stał przy drzwiach, gotowy, by otworzyć i zobaczyć, co się dzieje, gdy przypomniał sobie drugą radę, którą dał mu rolnik. Nigdy nie bądź ciekawy rzeczy związanych ze złem, bo ciekawość może prowadzić do zguby. Zatrzymany przez to ostrzeżenie, zawahał się. Dziwny dźwięk wciąż brzmiał w jego uszach, ale postanowił, że poddanie się ciekawości to nie najlepszy wybór. Wrócił więc do łóżka, walcząc z niepokojem, i starał się na nowo zasnąć. Uważał, że posłuchanie rady to najmądrzejsze, co mógł zrobić. Następnego ranka, schodząc na śniadanie, właściciel zajazdu, z zaciekawionym spojrzeniem, zapytał: słyszałeś krzyk wczoraj w nocy?
Mężczyzna kiwnął głową, potwierdzając, że tak. A nie wyszedłeś sprawdzić, co to było? Zapytał właściciel, zaskoczony. Mężczyzna odpowiedział spokojnie. Nie, wolałem zostać w swoim pokoju. Wiedział, że ta decyzja chroniła go przed czymś, co mogło być bardzo niebezpieczne. Podczas picia kawy myślał o tym, jak ważne jest słuchanie mądrych rad. Był tam, pewny swojej decyzji, czując, że robiąc to, zbliża się o krok do powrotu do żony i życia, którego tak bardzo pragnął. Właściciel zajazdu spojrzał na mężczyznę z zaskoczeniem i ulgą. Miałeś dużo szczęścia, powiedział poważnym tonem. Nasz zajazd jest nawiedzany przez kobietę, która cierpi. W chwilach szaleństwa krzyczy i straszy gości. Każdy, kto wychodzi z pokoju w nocy z powodu krzyków, nigdy nie wraca. Ona ich znajduje i zabija. Mężczyzna poczuł dreszcz na plecach, gdy usłyszał te słowa. Rzeczywiście, druga rada uratowała go przed okropnym losem. Pełen wdzięczności, szybko skończył kawę i przygotował się do dalszej drogi, coraz jej niecierpliwy, by wrócić do domu i spotkać swoją ukochaną żonę. Po kilku dniach wędrówki, gdy zbliżał się wieczór, w końcu zobaczył w oddali dym wydobywający się z komina jego małego domu, położonego między drzewami. Serce zabiło mu szybciej z radości i ulgi, widząc ten znak. Gdy się zbliżał, zaczął dostrzegać sylwetkę swojej żony w ogrodzie. Jednak uśmiech zniknął mu z twarzy, gdy zauważył coś niespodziewanego. Nie była sama. Obok niej leżał mężczyzna, a ona delikatnie głaskała jego włosy. Widok ten enił jego serce goryczą i zazułością. Myśli o zdradzie opanowały jego umysł jak burza. Walczył z bólem i zamieszaniem, które czuł. Nie mogąc zapanować nad rosnącą w nim furię, postanowił pobiec w ich stronę, zdeterminowany, by ich skonfrontować i uwolnić całą złość, która go pochłaniała. Pragnienie zrozumienia sytuacji pchało go naprzód, ale jednocześnie bał się, że straci wszystko, co kocha. W ferworze złości i rozpaczy mężczyzna przypomniał sobie trzecią radę farmera. Nigdy nie podejmuj impulsywnych decyzji w chwilach nienawiści i bólu, bo możesz tego później żałować. Ta myśl zabrzmiała w jego głowie jak alarm, sprawiając, że zatrzymał się w miejscu, przepełniony wewnętrznym konfliktem, który go męczył. Postanowił, że spędzi tę noc tutaj, zamiast działać pochopnie i zrobić coś, czego mógłby później żałować. Zdecydowanie obiecał sobie, że o poranku, z jaśniejszym umysłem, podejmie mądrzejszą decyzję. Po kilku godzinach introspekcji i refleksji, mężczyzna doszedł do wniosku. O świcie zrozumiał, że nie zaatakuje swojej żony ani mężczyzny, który był z nią. Zamiast tego zrobiłby to, co słuszne. Wróciłby do farmera i poprosił o przywrócenie do pracy. Ale wcześniej czuł, że musi wyjaśnić swoją lojalność wobec żony, bo miłość, która w nim wciąż istniała, zasługiwała na szansę. Z nową determinacją podszedł do drzwi domu i ją zawołał. Kiedy jego żona otworzyła drzwi i go rozpoznała, na jej twarzy pojawił się uśmiech, a ona natychmiast rzuciła mu się w ramiona, przytulając go z całą czułością, jaką miała. Próbował ją odepchnąć, ale na próżno. Jego serce było rozdarte. Z łzami w oczach powiedział jej: Zawsze byłem ci wierny, ale ty mnie zdradziłaś. Słowa wydobyły się z jego ust jak ciężar, ale jednocześnie poczuł głęboki ból. Żona, przerażona i zdezorientowana, odpowiedziała z pasją: Nigdy, przenigdy cię nie zdradziłam. Czekałam na ciebie przez dwadzieścia lat. Jej głos był pełen szczerości i rozpaczy, jakby każde słowo było krzykiem o pomoc. Ta deklaracja jeszcze bardziej go zdezorientowała i zaczął zdawać sobie sprawę, że może być więcej rzeczy, niż się spodziewał. Zaskoczony odpowiedzią, mężczyzna zapytał o mężczyznę, który był z jego żoną. Ona, z smutnym uśmiechem, odpowiedziała: Ten facet to nasz syn. Kiedy odszedłeś, odkryłam, że jestem w ciąży. Teraz ma dwadzieścia lat. Ta wiadomość wzruszyła ją, a jednocześnie poczuła ulgę, że w końcu mogła się tym podzielić. Poruszony tą nowiną, mężczyzna wszedł do domu, a oni trzej się przedstawili. Przytulił swojego syna mocno, czując, że stracił tyle czasu, ale teraz wszystko zaczynało wracać na właściwe tory. Podczas gdy jego żona przygotowywała kolację, usiedli razem, by podzielić się ostatnim chlebem, który farmer im wysłał jako część jego rad. To był wyjątkowy moment, kiedy rodzina jednoczyła się w obliczu tych ujawnień. Kiedy mężczyzna wziął chleb, zauważył, że jest niespodziewanie ciężki. Ciekawy, otworzył go i z zachwytem odkrył wewnątrz trzy małe sztabki złota i dziesięć diamentów, symboli jego ciężkiej pracy i poświęcenia przez dwadzieścia lat. To było jak spełnienie jego wysiłków w realne bogactwo, a ta odkrycie napełniło jego serce wdzięcznością.
Se esta mensagem tocou seu coração de alguma forma, por favor, compartilhe com seus amigos, inscreva-se em nosso canal, deixe um comentário sobre suas experiências e algo que tenha deixado uma marca em sua vida.
Zainspirowany mądrym powiedzeniem, które zawsze pamiętał, słuchaj rady i przyjmuj naukę, abyś był mądry w przyszłości, mężczyzna w końcu zrozumiał wartość rad, które otrzymał od farmera.
Agradecemos por estar conosco e esperamos vê-lo no próximo vídeo.
Każda decyzja, którą podjął, była krokiem w stronę tego, co naprawdę ma znaczenie w życiu.
Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce w jakikolwiek sposób, proszę, podziel się nią ze swoimi przyjaciółmi i zasubskrybuj nasz kanał. Zostaw komentarz o swoich doświadczeniach i czymś, co zostawiło ślad w twoim życiu. Dziękujemy, że jesteś z nami i mamy nadzieję zobaczyć cię w następnym filmie.